Czekajcie. Michał, musisz spojrzeć w kamerę, się ładnie uśmiechać.
Nie mam mieć miny cierpienia?
Nie, masz się ładnie uśmiechać, jakby to był najlepszy dzień w twoim życiu. No i cyk.
Dzień dobry drodzy widzowie, ja się nazywam Michał Tybora, jest ze mną Zuzia.
Cześć!
I dzisiaj pokażemy Wam, jak dobrze wiązać taśmę na kolana, jako że trójbój w tej formule robi się coraz bardziej popularny. Wiele osób myśli, że umie, a ja Wam pokażę, że nie umiecie i podzielę się z Wami moimi uwagami na ten temat, a jestem przekonany, że robię to najlepiej. Zrobimy sobie krok po kroku, najpierw pokażę Wam, jak to robić ze szczegółami wolno. Sobie blokujemy jedną nogę. Ja robię to w ten sposób. Widziałem, jak ludzie robią sobie to pomagając dwie osoby za pomocą krzesełka. W ten sposób mamy pełną kontrolę nad nogą. Czujemy, kiedy ona jest napięta. Osobę, która jest związana, prosimy o napięcie tutaj mocne kolana, żeby tutaj się nam nic nie przesuwało. Kiedy już zablokujemy sobie nogę, osobę, która będzie wiązana, prosimy o dobre dopięcie kolana, żeby tutaj nam się nic nie przestawiało, żeby to wszystko było idealnie usztywnione, co jest bardzo ważne. I zaczynamy wiązać zaraz pod rzepką. Ważna, bardzo ważna rzecz jest to, żebyśmy nie wyciągali jak najwięcej taśmy, tylko żeby ona była cały czas zwinięta w rurkę. Wiążemy pierwsze pod rzepką i potem naciągamy jeszcze raz skosik, drugi raz skosik i potem już lecimy sobie takimi skosikami coraz bardziej w górę. Co jest najważniejsze? Zobaczcie, gdzie ja naciągam taśmę. Narobię naciąg na przedzie. Dzięki temu całe główne napięcie, czyli ta największa moc wiązania, będzie oparta tutaj. Czyli tutaj, gdzie chcemy, a nie z tyłu. W przypadku, gdybyśmy tą taśmę naciągali tak, największe napięcie byłoby z tyłu, tego nie chcemy, ponieważ odbić ma nas z przodu, tak? Czyli jeszcze raz, blokujemy nogę między swoimi udami, blokujemy kolano i zaczynamy od spodu. Jeszcze raz, nawijamy znowu. Pod rzepką, pod rzepką, widzicie, naciągam w tym miejscu. Nie naciągam tak, k***a, jak naciągacie, tak? To jest bezsensowne, ponieważ wtedy cała siła naciągu jest od spodu. Naciągamy na przedzie. I teraz, wbrew krążącej opinii, że trzeba jedną nogę wiązać tak, drugą od tyłu, żeby się skosy zgadzały. Jest to bezsensowne, ponieważ kiedy wiążecie tak, naciągając idealnie skosiki na przedzie, nie ma to znaczenia, czy naciągacie na zewnątrz, czy do wewnątrz kolana, ponieważ ta siła będzie równomiernie naciągnięta i tak od przodu, tak? Skoro wiemy już, jak zacząć, wiemy już, jak nawijać, to zobaczmy, jak zakończyć. Pokażę Wam dwa możliwe zakończenia, które są dosyć wygodne. Wygodne dla mnie, wygodne myślę też dla większości zaplątaczy. Więc <clears throat> przygotowujemy sobie kolano znowu tak samo. Ja teraz tam dosyć szybko i niedbale to nawinę, żebyście dojść szybko do tego momentu, kiedy jest końcówka. O! Mamy końcówkę, tak? Zostaje nam trochę taśmy. Wyciągamy ją mocno w górę i pod spodem przekładamy taśmę, mocno zaciągając. Drugi sposób, jeżeli nie macie tak giętkiej ręki, żeby zrobić fajną pętelkę, można sobie pomóc jakimś sznurkiem, paskiem czy czymkolwiek. I wygląda to tak. Znowu sobie to nawiniemy dosyć szybko.
I teraz tak, kładziemy pasek tutaj. Nie wyciągamy już pętelki tak jak wtedy, tylko wkładamy końcówkę taśmy w naszą taśmę i partner wyciąga do góry to. Wyciągaj, Zuzia.
Dobra.
Aż wyciągnie się na zewnątrz. Koniec. Prosta sprawa. A teraz rozwiążę Zuzię, bo już widzę, że cierpi dziewczyna. Następnym razem poradnik, jak odplątywać taśmę. Możemy też to zrobić sami na sobie, natomiast zobaczcie, jak ja bym to zrobił, kiedy nikt by mi nie mógł związać kolana, oraz będziecie mogli zobaczyć jeszcze raz dokładnie, fajnie od przodu, jak nachodzą te skosiki. Pamiętajcie, że te skosiki to ma być zrobione z finezją. Nie wystarczy zawiązać taśmę na beton, żeby ona oddała. To musi być finezyjnie przeniesiona siła właśnie za pomocą tych skośnych ujęć. Czyli znowu blokujemy sobie tasiemkę pod rzepką i nawinięcie, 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 nawinięcie. Proste, prawda? O kurwa, tak jak lubię.
Też to czułam.
No. I teraz, mimo że widzieliście, że potrafię ugiąć sam nogę, ponieważ tu pod tym jest znacznie lżej niż gdybym naciągał tak, to tak naprawdę sprężyna, która jest od przodu, jest tak dobrze zrobiona, że już na takim wiązaniu bym mógł naprawdę fajnie odbić. A co dopiero kiedy zabetonujemy właśnie ten przód i to będzie tak naprawdę usztywnione w sposób wręcz, tak jak się to mówi, betonowy, tylko że właśnie, żeby ten beton był tutaj, a nie tutaj. I to jest jedyna najważniejsza rzecz. Całą resztę rzeczy możecie sobie schować między bajki. Style wiązania mogą być różne, natomiast ten jodełkowy jest szybki. Jeżeli zwiążecie kogoś mocno i szybko i ta osoba nie będzie musiała siedzieć i czekać w kolejce do podejścia z zawiązaną nogą przez 5 minut, tu jej nic nie ścierpnie, no to ta osoba zyska. Jeżeli wiążecie szybko, wy też zyskujecie, bo nie męczycie się przy tym, tak? I jeszcze jedna rzecz. Ja ze swojej strony osobiście nie polecam nawijać taśmy na maszynce, ponieważ mocno zwinięta taśma chce się rozwiązać, więc musimy włożyć więcej siły w nadgarstku, żeby tą taśmę utrzymać. W związku z czym zużywamy jeszcze więcej energii na zawiązanie kolana, trwa to wolniej i jest to dużo bardziej męczące. Wystarczy luźno, ciasno związana taśma, tak żeby nie było dziury i te wszystkie skosy dopiero zapewnią odpowiednią moc wiązania, a nadgarstek będzie luźny, w związku z czym możecie wiązać 10 osób pod rząd i wam ręka nie odpadnie, a nie kiedy z nawiniętej na maszynce taśmy wiążecie jedną osobę i już potem po prostu macie dosyć, tak? Także też polecam wiązać ze luźno zwiniętej taśmy i zadbajcie o prędkość oraz finezję skosów. Tylko tyle mam od siebie do dodania i spróbujcie, dajcie znać, jak wam to wychodzi.